Siemano, to już jest drugi odcinek naszej serii kwadratowa, kwadratowa rozwałka. Hmm, po nagraniu dopiero... Oj, ściemnia się. Po nagraniu dopiero sobie zdałem sprawę, że nie wspomniałem o tym, jakiego ja teksturpaka używam i modów. I który mod mam zainstalowany, ale jego nie używam. Yy, a więc tak, teksturpak to się nazywa soartex. Bardzo mi się podoba i może wam też się spodoba. To dam link w opisie. A mody to tak, mam rei's minimap, yy, jak to się nazywa? Mm, Optifine, prawda? I to są mody, których używam. A to jest mod, który mam, ale spokojnie, nie używam tego w serii. Ja go mam zainstalowanego, ponieważ... Ja sobie zdałem sprawę, że ja tutaj nie mam drzwi. O, ponieważ... Um, ja z kolegą buduję miasto na multiplayerze. I no, mi jest potrzebny, bo tak naprawdę to bardzo ułatwia sprawę, że na przykład na game modzie nawet jeżeli gramy, no to tam zawsze będę miał jakieś surowce pod ręką, czy coś, no. Nie no, ja, ja osobiście lubię Too Many Items, bo można nim tak wyłączyć deszcz, zmieniać czas. Bo ja na singlu też tam czasami na creative coś sobie buduję, jakieś projekty, ale tutaj spokojnie, nie używam modów. Miałem włączony, bo nie wyłączyłem. No. W tym odcinku zajmiemy się budową kopalni i no widzieliście chyba dom teraz. To jest drugie piętro. Tutaj mam zamiar zrobić dywan, ale potrzebuję najpierw zabrać wełny trochę. No i... no. Nie mam tutaj za dużo światła, ale da radę. Tak więc tak, na kopalnię to ja mam pewien pomysł, jak to można zrobić. Mm. No, tutaj będzie wejście. I... I pomyślimy, jak to by wyglądała ta kopalnia. Bo mam tam pomysł, tak jakby, że to by był taki szyb w dół. Może rozumiecie, o czym ja mówię. No. A więc tak, yy, ja nie będę przy was kopał kopalni, no bo takie kopalnie to jest nudne. Yy, tutaj będę, tutaj tam, jak, jak skończę wykopywać tą całą kopalnię, to do was wrócę. I może jeszcze w międzyczasie jakichś surowców znajdę, bo tak, to jest małe pokazanie, tam po kolei tam będę trochę pokazywał, jak mi na razie idzie kopanie. Jak skończę kopać, to zajmiemy się ozdabianiem. I może jeszcze natrafimy na jakiegoś cave'a, to wtedy byśmy poszli. Trzymajcie się. No dobra. Skończyłem już pierwszy etap budowy, czyli zrobiłem małe zejście. Tutaj pomieszczenie. I mój plan jest taki, że tutaj wykopię w dół taki sześć na sześć prostokąt. I to będę kopał aż do bedrocka, czy tam... Mm, do poziomu szóstego, no bo wtedy to jeszcze bedrocka nie będzie i można będzie wyrównać to.
No. No i to tyle, no. Widzimy się, jak tam to skończę. Dobra, spoko. Wykopałem już ten wielki dół. Mniej więcej do bedrocka, bo to jest gdzieś około poziomu dziesiątego. No i tak. Kolejnym etapem będzie zamienienie kobla i dirta w całym tym, w całej tej dziurze, na stone'a. No i dosłownie przed chwilą tam zacząłem przepalać. No, trochę już jest. I jeszcze coś innego. To będę chciał dla ozdoby tutaj coś takiego porobić. O, to będzie trochę ciężkie, ale powinno się udać. Mm, o, w takich miejscach to będzie ciężkie na pewno. No, tam jakoś sobie jakieś jeszcze ścieżki, czy coś innego zrobię. A po środku to będę chciał, już wam szybko zejdę na dół i pokażę. No właśnie, i też tutaj schodki drewniane. To podłoże też ze stone'a tu będzie. I tam będę musiał resztę piasku przypalić. Żeby tutaj taką bardzo wysoką kolumnę zrobić. Raz, dwa, trzy. Dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. I taka będzie się ciągnęła aż do samej góry. I po środku, nie wiem, możliwe, że lawę wyleję. To będzie takie oświetlenie. No. I jak skończ... I tam jak skończę to wszystko, to wrócę do was. To zaczniemy kopać tam tunele. Chwilę. No. No dobra. Skończyłem już całą tą kopalnię, jak ona mniej więcej ma wyglądać. Poza tym szkłem, bo to szkło to w międzyczasie dokończę tam później. Bo i tak na razie nie mam lawy, więc nie mam na razie jak to zrobić z tego środka. A oświetlenie to zrobiłem tutaj takie. No i tutaj jest taki wzór tych schodów. No. I jeszcze będę chciał tutaj taką windę spadkową zrobić, no bo nie chce mi się wchodzić. Pewnie kiedyś tam na wchodzenie... O właśnie, bo ja w międzyczasie to zginąłem. To szczerze to usunę. Jak to się... Uh, waypoints... Off. Nie, jak to się usuwa? Chwila. Um, a, tak, dobra. No. No niestety chciałem coś zrobić, nie wyszło. Zginąłem. Przy okazji to mi... Mm, ten... Ech, bałem się, że mi jakieś rzeczy cenne wtedy znikną, ale nic tam wielkiego. No. I teraz jeszcze chciałem mm, zrobić wiaderko. I tutaj mam zamiar zrobić nieskończone źródełko wody. Dwa.
Na razie to ja muszę tak sobie radzić ze schodzeniem na dół, ale w przyszłości ja nie będę robił schodów, tylko taki bardzo fajny projekt. Zobaczycie w przyszłości. No. Jeszcze szybko po jedno wiaderko pobiegniemy, to już się tam zajmiemy tym źródełkiem, żeby zalać. Nie miałem tam jakiegoś szczególnego miejsca, gdzie mógłbym położyć, bo myślałem, że w tamtym miejscu to jakieś ozdobne bloki postawił, nie wiem, lapis lazuli może. Gdzie tu? Tak. Yy, ale takie nieskończone źródełko wody to nawet dobre, dobrze to wygląda. Nie? <clears throat> No. Tak samo... Oj. U, żeby mi tam pochodnie jakieś nie zniszczył. Kurde. Co za niefart. U, no, świetnie. Ja to mam szczęście, naprawdę. Dobra, ja to odłożę i <laughs> lepiej, żebym naprawił te szkody. O Jezu, jak tam ciemno. Nic nie widzę. Wy to już w ogóle na pewno. Może gdzieś da radę postawić pochodnie. Oj, oj. O. O, jest. Dobra. Wow. Wow. Kataklizm spowodowałem. Dobra. Ja chyba wpłynę na górę i poczekam, aż to opadnie. Oj. Chyba już opadło. Tam. Już opada. Kurde, nie mogę tym wpłynąć na górę chyba. A zobaczę się w sumie, może dam radę? Jakoś tam do jakiejś wysokości dopłynąć. No, spróbujemy tak po schodach sobie wejść tą wodą. A, no i mamy rozrywkę kolejną. Chodzenie po tej wodzie. <clears throat> Sorry. Ach, nie zdara ze mnie. No dobra, ja na razie to tak oświetlę to. O właśnie, ja przecież tych pochodni tam nie zebrałem, bo tu powinny być jeszcze. Gdzieś. Porozrzucane. Mm. Dwa. Liczę, że trochę więcej tu ich jest. No, come on. Miałem ich więcej. A, dobra, tam. To robi się najwyżej. No. Porozświetlam tam po drodze trochę.
Wspominałem, że pokopię tunele przy was, ale to jest w sumie nudne i sam będę kopał. A przy was to właśnie będę chci-, chciał zrobić windę spadkową. To też nie będzie jakieś tam ciekawe, ale zobaczy się. I może, może tutaj gdzieś są też owce. Się przebiegniemy spojrzeć. Nie no. To może jakieś byśmy znaleźli. <clears throat> Ta, mam znowu Too Many Items włączone, sorry. Ale ja naprawdę nie korzystam z Too Many Items. A, deszcz. No cóż. Będziemy mokrzy. Hmm. Ja tu świniaki wszędzie widziałem, ale owiec... Ra-, e, dobra, wydawało mi się. Ale owiec to tu chyba raczej nie ma, chociaż możemy zrobić takie jedno kółeczko i spojrzeć, może gdzieś się znajdzie. A dobrze by było znaleźć owce, to wtedy to tam jakby się dla niej zrobiło jakąś zagrodę. Nie, kurde, nie mogę się w ogóle wysłowić teraz, sorry. Jakby się dla niej jakieś zagrody zrobiło, to bym miał nieskończoność tej wełny. No i by było fajnie. Ta. Stąd to na razie nigdzie nie widzę żadnej owcy. Owiecy. Może w tamtą stronę będzie. Bo ja, ja pamiętam, ja tu kilka owiec kiedyś gdzieś widziałem. Może w tamtą stronę, bo pamiętam, naprawdę. Widziałem tutaj kilka owiec, statko małe, gdzieś. Ale to jak ja szukałem tego miejsca. I tak szczerze ja powiem wam, że spawn wcale daleko nie jest od tego domu. Ale nie wiem, no gdzieś tutaj te owce widziałem. Hmm. Naprawdę nigdzie nie mam. Dobra, sam kiedyś poszukam. Wszystko na mojej głowie, nic przy was. Nie no, jak, jak zobaczę jakąś owcę, to postaram się to nagrać. Jak, jak nie zapomnę. Dobra. Y, ja korzystam z żelaznego kilofa, nie wiem, bo mi się nie chce kamiennym kopać. Yy, to tak, gdzie ja chcę zrobić tą windę spadkową? Hmm. Mam taki pomysł, żeby może... O tu. A co? No i winda spadkowa będzie na tym polegać, że ja tu takiej szerokości w dół kopię i tu dam szkło od, od tego tutaj, nie wiem, to w sumie to tu można stone'a dać. I tu będę dawał szkło, to przynajmniej będę miał z zewnątrz oświetlenie. No. To nie wiem, jak mi się uda, to od tego momentu teraz timelapse zrobię.
So silent before the storm, awaiting command. A few has been chosen to stand as one outnumbered by far. The orders from high command. Fight back, hold your ground! In early September it came, a war unknown to the world. No army may enter that land that is protected by Polish.
No. Yy, skończyłem już tą windę spadkową i jakaś niezwykła to ona nie jest. I jeszcze nie zdążyłem usunąć tam dirta, jakiegoś gravela, co jest po drodze i zamienić to na stone, no ale w swoim czasie wszystko zdążę to zrobić. No, zobaczymy, czy przeżyję, bo jeszcze nie próbowałem. No, jak widzimy, wszystko dobrze działa, schodzimy na dół. I później nudne wchodzenie. W przyszłości jeszcze opatentuję taki patent, jeżeli zdobędę trochę slime'ów, że na każdym takim piętrze będę tutaj stawiał pistona i tutaj będzie woda blokowana. Spadam na tego piston i żeby zejść na dół, muszę nacisnąć tam przycisk, żeby się na chwilę rozsunął ten piston. No, to się jeszcze tam pomyślę, jak to się zrobi. Bo na przykład tutaj, załóżmy, by było przejście do jakichś tam innych korytarzy, nie wiadomo czego. Tak. To na tyle w tym odcinku. W następnym postaram się zrobić taki jeden większy projekt. Zobaczymy, czy się uda. Yy, o którym wcześniej wspomniałem, takie niby zejście na dół, ale zobaczycie. Jeżeli nie wyjdzie, to zawsze tam coś innego fajnego zrobię. No, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie. Pa.